Siema, siema, to znowu ja. Dzisiaj takie półwolne, niewolne. Przenosimy się z małego biura do dużego biura, więc musiałem przewieźć parę rzeczy. Teraz no dowożę ostatnie, że tak powiem, dokumenty jakieś, a większe rzeczy dopiero w inny dzień. Stoję sobie w korku, mam 10 minut, żeby dojechać. No i potem pod wieczór prawdopodobnie będzie wyjazd do Krakowa. No i z powrotem w ten sam dzień, więc tam powiedzmy w miarę szybki szpil. Tak będzie wyglądał dzisiejszy mój piątek. Od wtorku do wczoraj, czyli do czwartku, byliśmy w trasie. Zrobiliśmy 1300 km, więc trochę się tego zrobiło. Ale wracając do tematu kurierki, jest to tak naprawdę już ostatni termin, żeby wstąpić do grona kurierów, zacząć uczyć się kurierki. A dlaczego tak uważam? A dlatego, ponieważ zbliżają się święta, czyli najgorętszy okres w firmach kurierskich, czyli nie ma co ukrywać, będzie przesrane. Choć w tamtym roku pamiętam, jak jeszcze jeździłem w kurierce, było sporo roboty, ale mniej niż 2 lata temu. O dziwo, choć wszyscy spodziewali się, że naprawdę będzie dużo więcej tej roboty, ale było jej mniej. Ale nie mówię, że było jej mało. Na takiej zasadzie. Mamy 27 października, czyli miesiąc do Mikołaja, tak naprawdę. Miesiąc z hakiem. No i do świąt te półtorej miesiąca, niecałe dwa, no półtorej miesiąca, no prawie dwa w sumie, do świąt Bożego Narodzenia, czyli okres, w którym zacznie się ogień. Teraz w tym roku 24 wypada w sobotę, więc tak naprawdę do samego końca będzie ogień. Podejrzewam, że niektóre firmy może nawet będą chciały, żeby kurierzy wyjechali 24 na parę godzin. Może tak być i podejrzewam, że tak będzie. No chyba że faktycznie w piątek się wszystko rozwiezie, wszystko dojedzie na firmy kurierskie i będzie ten. Ale tak jak mówiłem, jest to w sumie ostatni moment, żeby zacząć uczyć się tego niewdzięcznego tak naprawdę zawodu, żeby poznać w jakimś stopniu, choć może choć tak w połowie nauczyć się rejonu, bo później już nie będzie na to czasu, jeżeli będzie ogień z 4 liter, no nie dacie rady, jak wam dowali po 100, 120, 130 i więcej stopów. Kurier niedoświadczony nie ma szans tego rozwieźć, chyba że będzie tak kumaty, tak będzie znał rejon, bo już kiedyś tam na przykład jeździł z jedzeniem albo coś, no to ogarnie, tak? Ale jeżeli nie, kiepsko to widzę, kiepsko to widzę, więc to jest tak naprawdę ostatni moment, żeby Tydzień, dwa tego wdrążenia mieć do kurierki, żeby coś już pochytać jakiś rejon. W ciągu miesiąca jesteś w stanie nauczyć się go w 90% na tip-top, bo na 100% to tak naprawdę chyba nie da się nauczyć rejonu, bo czasami potrafią niektóre adresy zaskoczyć i to bardzo zaskoczyć. Nawet mnie potrafią takie zaskoczyć niektóre adresy, których często gdzieś się kręciłem bardzo blisko, a tu jakaś ulica wpadła, o której nawet nie wiem. <coughs> Przepraszam. <coughs> Pierwszy dzień robiłem, że błędny adres doręczenia, no bo nie umiałem tego znaleźć, bo nie potrafiłem się dodzwonić. Ale okazywało się później, że taka ulica istnieje, taka osoba tam mieszka, więc różnie z tym bywa, więc tak jak mówię.
Nieoznakowani.
Nie, tak.
Kija, Ruda Śląska, Aleja Piastów Śląskich.
Ostatni moment, aby podjąć tą pracę, bo wiadomo, jak będziesz tam skoczkiem, znaczy skoczkiem, osobą niedoświadczoną, nową też, a będziesz no, skoczkiem powiedzmy <clears throat> u jakiegoś danego przewoźnika, no to on ci tam 30, 40 punktów da i jakoś to tam rozwieziesz, ale jeżeli będziesz stałym etatowcem, no to nie masz szans. Odezwę się za chwilę. Dobra, jestem nazad, mogę lecieć. Ponosiłem te rzeczy. A, dobra, nie klapnąłem tych siedzeń ani nic. Wycieraczka mi coś źle zbiera, a jest nowa. Klimę muszę naprawić, kurde, wszystko jest porobione w tym aucie. Wszystko jest porobione. Ale tak naprawdę wszystko jest porobione, zawieszenie, całe wszystko jest porobione. No ta klima, kurde, nieszczęsna. No, najgorsze to tu będzie wyjazd. A w sumie firma na moim starym rejonie, po którym się jeździło. No tu nie robiłem tego adresu, ale ogólnie tu jeździłem po lewej mojej stronie, nie? Więc jeździłem u siebie. Kurde, jaki korek. No i tak na firmie w sumie przybywam bardzo rzadko, bardzo mało. A więc tak. Jeżeli chcesz zacząć tą przygodę, to jest ostatni moment, żeby to robić. I czy polecam, czy nie polecam, nie wiem, czy tu jest. Jest, dobra, trzeba jechać tym pasem. Trzeba zacząć teraz się uczyć tego rejonu, żeby potem nie mieć jakichś większych problemów. Ktoś tam się mnie ostatnio pytał, ile kurier powinien dostać za pierwszym razem stopów, jeżeli jedzie sam. Ktoś tam napisał 80-90. Rzadko kiedy ktoś jest w stanie naprawdę ogarnąć 90 stopów, jeżeli jedzie pierwszy raz sam na rejon, nigdy nie miał doświadczenia w kurierce.
Takie pierwszy dzień między 30 a 50 stopów, wydaje mi się, że to jest jak najbardziej realne i tyle powinien kurier dostać. I jeżeli se przez pierwsze 3 dni radzi, to potem śmiało można mu dokładać tych stopów, ale jeżeli se nie radzi, no to musi tam przez ten tydzień do 50 stopów jakoś robić. Jeżeli po tygodniu nie potrafi zrobić, nie wiem, powyżej 30, no to się nie nadaje, no nie ma co ukrywać. Wtedy się nie nadaje na kuriera i taka jest prawda. Znam takich, którzy kozaczyli, no bo jak jeździsz z kimś doświadczonym, no to on cyk, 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 tu wjedzie, tam wyjedzie, tam wszystko zna, wie, gdzie ma iść. No kurde, jaka ta robota prosta, potem jedziesz sam i okazuje się, że o kurde, nie jest tak łatwo, jak się wydawało. I tak jest w 99%, że jak się jeździ z kimś, to się to wydaje proste, a później trzeba mieć na uwadze wszystko tak naprawdę, to co się dzieje na drodze, patrzeć, szukania, dokumenty, kasa, z ludźmi użeranie się, telefony, SMS-y, stresy, kurde i inne ekscesy. I tak to tak naprawdę wygląda. Więc to nie jest takie proste, jak się wydaje na pierwszy rzut oka, tak w sumie jak każdy zawód, patrzysz na akrobatę, kurde, i o kurde, tu cyk, cyk, proste. A w życiu sam byś tego nie zrobił. Tak to wygląda. Więc tak jak mówiłem, to jest ostatni moment, aby przystąpić do tej niewdzięcznej, fajnej czasami roboty z fajnymi ludźmi. Jeżeli się na takich trafi, to ta robota potrafi usatysfakcjonować, tak? Tak jak mnie przez pierwsze, powiedzmy te 5 lat, powiedzmy, w GLS-ie tak było, było fajnie, przyjemnie, w miarę, choć się pracowało długo z ciężkimi paczkami, ale wspominam bardzo dobrze GLS-a, bardzo dobrze. W InPoście było mniej roboty, szybciej się kończyło. Też fajnie, ale jakoś tak mniej go lepiej wspominam. Może dlatego, że ja całe życie w swojej pracy kurierskiej, czyli 5 lat, byłem przyzwyczajony do wioch, inna mentalność ludzi i tak dalej, więc dlatego może lepiej mi się pracowało. Tu nie było źle, też byli fajni ludzie. Chętnie tutaj pomagali. Nie wiem, z czego to wynikało, no ale pewnie no, z kasy, no bo z czego tak naprawdę. I tu chętnie pomagali, to jestem chłopakom wdzięczny za to, za każdą pomoc, którą dostałem od nich. No i to jest fajne. No jak traficie na fajną ekipę i osoby, które tam mają sąsiedne rejony i fajnie się z nimi dogadujecie, to oni przeważnie chętnie pomogą, a są też takie chujki, którzy nie bardzo chcą pomagać i ci nie pomogą, a potem po paru dniach przychodzą do ciebie, czy im pomożesz, wtedy ty mówisz, no niestety nie dam rady, bo mam chorego kota i tyle, nie? Dobra, tyle ode mnie w tym odcineczku. Ja lecę sobie do domeczku.
Odpocząć. Jeszcze szef będzie dzwonił, pisał, o której startujemy do Krakowa. Jeżeli i w ogóle pojedziemy do tego Krakowa, bo to też nie jest pewne, bo wczoraj miała być rano Warszawa, a nie ma jej. Więc tak też to wygląda. Wczoraj miał być jeszcze Poznań po Bydgoszczy, a też tego nie było. Więc to się zmienia z godziny na godzinę czasami. <clears throat> Przepraszam. I nie można być niczego pewnym. Ale tak wracając do wszystkiego, powiem wam, że robota, którą obecnie mam, jest zajebista. Bardzo mi się podoba. Z fajnymi ludźmi pracuję. Czego więcej chcieć? No może zawsze kasy więcej, ale tak, to poza tym jest zajebiście. I tyle. Mam okazję jeździć zajebistymi autami, więc nic, tylko się cieszyć. Dobra, tyle ode mnie. Pozdrawiam was serdecznie. Subskrybujcie, komentujcie, no udostępniajcie, jak chcecie, jak nie chcecie, to nie. Ale lajka jak zostawicie i komentarz dacie, to bardzo dziękuję. A zachęcam też do subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, a mnie to bardzo cieszy i chce się nagrywać jakieś tam te odcinki. A jeżeli wam się też to podoba, to się cieszę. O, właśnie jedzie kolega, nie wiem, czy kolega z InPostu, ale jedzie InPost i w ogóle nie kojarzę, bo to też te ludzie się też tak zmieniają, że to czasami nie warto ich pamiętać. No, dobra, pozdrawiam was.